Dzień dobry. Powiem tylko tak. Nie podliśmy, nie podję, nie podjęliśmy dzisiaj walki. Za to zostaną wyciągnięte konsekwencje. Myślę, że niektórzy z zawodników są już w następnym sezonie, liczą pieniądze, a tu się po prostu trzeba wyjść i, i, i walczyć i starać na sto procent, nie na dziewięćdziesiąt procent, nie na osiemdziesiąt procent, nie liczyć, że mam trzy faule i niestety potem tak to wygląda, ale poradzimy sobie z tym.
Wojtek, proszę bardzo, do mikrofonu.
Dobry wieczór. Ja chciałbym pogratulować drużynie przeciwnej. Drużynie przeciwnej chciałem również podziękować naszym kibicom, którzy przyjechali do nas na mecz. Tak jak trener powiedział, nie zagraliśmy na sto procent tych zawodów, dlatego drużyna z Polpharmy, która jest bardzo dobrą drużyną, zwyciężyła dzisiaj, także nie mam nic więcej do powiedzenia. Dziękuję.
Trenerze, a z, z czego to wynika, że niektórzy już myślami są gdzie indziej? Trener ma jakąś taką swoją analizę tego? Czy za szybko, żeby o tym mówić po meczu?
Czy nie? Myślę, że nie za szybko. Tak jak powiedziałem w szatni, my, żeby jakikolwiek mecz wygrać, musimy zagrać na sto procent, nie na dziewięćdziesiąt pięć procent, a w mojej opinii po raz kol-, no może nie kolejny, ale któryś tam raz w tym sezonie wdarło się kalkulowanie, a na to sobie nie możemy pozwolić. Myślę też, że w pewnym momencie Polpharma złapała, złapała wiatr w żagle, tam trafiali, trafiali zawodnicy, którzy na co dzień mają jakieś tam z tym problemy, a my zamiast głowę wysoko podnieść i, i walczyć jeszcze mocniej, to się po prostu poddaliśmy. Tylko i wyłącznie strefa mentalna. Jeżeli z innymi drużynami potrafimy walczyć jak równy z równym, oczywiście wiem, że jest coś takiego jak dyspozycja dnia, ale bez przesady.
Może ta kwestia, że macie trochę więcej zwycięstw niż wszyscy planowali, czy się spodziewali, trochę uśpiła może zawodników.
Też tak myślę. Myślę, że, że te sześć zwycięstw jest bardzo fajnym wynikiem dla nas w pierwszej rundzie, ale osobiście tak na to bym nie patrzył, bo, bo w każdym meczu trzeba, trzeba walczyć i, i trzeba sobie stawiać w życiu wyższe cele niż tylko, nie wiem, wygranie paru meczów.
Dobry wieczór. Bardzo cieszymy się z wygranej. To był ważny mecz dla nas. Chcieliśmy tą taką pierwszą rundę skończyć, zakończyć zwycięstwem. No, taki można powiedzieć, mecz był jeden z łatwiejszych w tym sezonie dla nas. Bardzo dobrze rozpoczęliśmy, otworzyliśmy ten mecz, bardzo dobrze broniliśmy. Długo zespół z Gdyni nie mógł no, zdobyć łatwych punktów. Także oczywiście, jak to często bywa, czwarte kwarcie trochę daliśmy już jakby te nasze rezerwowe zawodniki Zrobili dużo błędów w obronie, ale naprawdę chciałem wykorzystać taką okazję, kiedy nie często mamy takie sytuacje, kiedy wszyscy mogą dosyć dużo pograć i mieliśmy tak samo dobre momenty, mieliśmy słabe momenty. Oczywiście wiemy nawet, że Asseco, możemy popatrzeć na protokół, nawet bardzo dobro trafia, trafiali rzuty z dystansu i to, można powiedzieć, nie mieli szans wygrać tego meczu, także myślę, że naprawdę zrobiliśmy kawał dobrej y, roboty i to nie chcę za dużo komentować. Każdy, kto trzy kwarty grał, wyszedł na boisku, dawał sto procent i jestem dumny z tego, jak zagrali chłopaki i co robili. Konsekwentnie graliśmy to, co założyliśmy przed meczem i w ataku, i w obronie. To widać było, że dużo rzeczy nam wychodziło i reagowaliśmy odpowiednio na jakieś trudne sytuacje. Także naprawdę tylko pozytywnie mogę ocenić ten mecz. Dziękuję.
Urosz, proszę bardzo.
No, dobry wieczór. Bardzo się cieszę takim scenarium tego meczu, bo pokazaliśmy, że mamy dobry zespół i dwanaście zawodników, którzy mogą grać, jedenaście dwanaście zawodników, którzy mogą grać i pokazaliśmy, że u nas nie jest ważne, czy gra naj, najstarszy zawodnik, to tym przypadkiem ja albo nie wiem kto. Także najważniejszy jest zespół i to się liczy. Zespół je nie dwanaście najlepszych zawodników, zespół je dwanaście zawodników, którzy współpracują najlepsze, także bardzo się cieszę tego i jeśli mnie pytacie, chciałbym, że każdy ten mecz będzie na ten sam sposób, ja nie mam nic przeciwko. Chłopaki z Sławki bardzo dobro pracują na treningu, naprawdę każdy trening dają sto procent od siebie i to jest była kwestia czasu, kiedy im się to opłaca. Mam, na, mam nadzieję, że tak kontynuują i że bo potrzebujemy ich po prostu.